Już siemanko widzowie, dzisiaj jest oficjalne wejście na mój serwer. Nic, no pozmieniało się dużo. I tak, oficjalne wejście na I P będzie w opisie, to jest na najnowszej wersji jeden dwadzieścia kropka cztery. I jeśli tak, miasto, wszystko razem, z małej litery na początku, miasto z małej, wszystko z małej litery, potem P duże i An z małej, M duże, Ariusz z małej, kropka aternos kropka me. Tak, no to to, to będzie link w opisie. Można kupować sobie i na start dostać dwanaście emeraldów. Nie, sześć, czekaj, co? No, czternaście emeraldów aż. Nie, czekaj, szesnaście, pomyliło mi się. szesnaście i o jedenastej trzydzieści to będzie wszystko tak. Wstawię to jako premierę. Na razie widzowie. I powodzenia. Będę jako brat Nubka na Wojanowicach. Wpadajcie na Wojanowice. Pamiętajcie, osiemnasta Wojanowice. Pa, pa!